Z cyklu Z życia szkoły. Wczoraj po zajęciach porannych mieliśmy rozmowy na recepcji. Przyszła Ania po dwuletniej przerwie i powiedziała do mnie na, na recepcji właśnie po skończonych zajęciach przez tą grupę poranną, że o, teraz jestem taka sztywna, nierozciągnięta, taka słaba. Zapomniałem już wszystko. Chyba się już nie nadaje na jogę. Ja jej odpowiedziałem, no właśnie widziałeś, wychodziły panie w podobnym do ciebie wieku. To już jest, Ania jest taką starszą osobą. Na przykład Wanda przyszła niedawno, po kolejnej dłuższej przerwie, ćwiczyła, męczyła się, cierpiała, ale wytrzymała. I Ania mi dalej odpowiedziała, że no nie było łatwo, tak, wszystko przez pandemię. Miała troje dzieci do opieki, dużo obowiązków, to wszystko razem się składa na, że nie chodziła. A ja jej na to, że jak nie będziesz ćwiczyć, to lepiej nie będzie. Ponadto mówi, że wszystko zapomniałaś. Nie jest tak do końca. Ciało pamięta. Wiele razy się o tym przekonałem. Osoby, które miały przerwę, szybko wróciły do stanu, jak było przed przerwą. I wtedy wyszła Wanda z szatni i się włączyła do rozmowy. No i jak dobrze pamiętam, jak powiedziała, o Jezu, z ręką na sercu. Przerwę robię tylko wtedy, kiedy muszę. Jest to prawda, że jest ciężko po przerwie wrócić do, do praktyki, ale tyle pozytywnych zmian mi joga dała. Jak tylko przerywam praktykę, to od razu źle się czuję. Ciśnienie krwi wzrasta, psychicznie jest mi gorzej. Faktycznie ta joga jest dla mnie jak zbawienie. Jak, jak tylko będę mogła, to będę chodziła. Naprawdę działa. Albo kręgosłup. Nie mogła wstać z łóżka. Była zgięta w pół, nie mogła się wyprostować. Wanda jest y, też parę lat po pięćdziesiątce. Kolega ją namówił i jest mu bardzo wdzięczny. Ponadto jeszcze powiedziała, że miała kiedyś wypadek. Uszkodziła sobie bark pod łopatką i bardzo jej bolało. Przyszła z tym, zgłosiła, tak. Ja jej mówiłem, a tak powtarzałem, że no powoli, powoli, pomału. No i przeszło jej. I jeszcze jedna, miała chorobę Schlattera. To jest choroba z kolanem związana. Nie mogła spać, chodzić, biegać. I dzięki jodze nie ma.
Także powiedziałem do Ani, jak chcesz pomagać dalej swoim wnukom, to musisz najpierw zadbać o siebie. No i Ania odpowiedziała. No tak, właśnie. Znam nawet takie powiedzenie. Możesz dać tylko tyle, ile sam posiadasz. No i Wanda jeszcze ją zachęcała, że przychodziła. Nie oglądaj się na nic, dasz radę. Wczoraj miałem też rozmowę z jedną z uczennic, która chciała zaprosić swojego znajomego na jogę. Na grupę, wiecie jaką? Regeneracyjną o dwudziestej w piątek. Ci, którzy chodzą na tą grupę, to wiedzą, że to jest grupa taka spokojna, powolna, nic się tam tak bardzo nie dzieje, dużo nie mówię. Ale to nie jest grupa dla początkujących. Także odpowiedziałem jej, że to nie jest dobry pomysł. Na, na tych zajęciach jest wolniejsze tempo, to jest w porządku dla początkujących, ale są jednak trudniejsze pozycje oraz są długie czasy trwania w nich. To nie jest odpowiednie dla osób, które dopiero zaczynają ćwiczyć. Ona odpowiedziała, argumentowała, że przecież jej to tak dobrze robi. Ale zapomina, że sama ćwiczy ileś lat i jest rozćwiczona. Zapomniała, jak było u niej na początku. Także podsumowując, dla osób początkujących tylko grupy początkującej. Nie regeneracyjna, nie kobieca, nie to oznaczone w grafiku kolorem żółtym grupy. I jeszcze ostatnia sprawa, też się nasunęła w rozmowie. Dużo wczoraj było tych rozmów. Praktyka jogi przez małżeństwa albo pary. Często słyszę i, i czasem też widzę, jak przychodzą pary na zajęcia. To wydaje się wspaniały pomysł, żeby dzielić się tym, co dobre i robić coś wspólnie. Ona go namawia, opowiada o jodze, jaka jest wspaniała, jak działa, a on najczęściej nie chce przyjść. Opiera się, mówi, że to tylko dla kobiet. Jak jednak uda się jej go przekonać, to zjawiają się. On i ona zaczynają ćwiczyć razem, albo ona już ćwiczy i przyprowadza jego na zajęcia. Może się też zdarzyć oczywiście odwrotnie. Co się dzieje dalej? On jest na jednych zajęciach i znika.
Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, w jodze jednak więcej pracujemy nad elastycznością. Tutaj panie są zazwyczaj górą. Mężczyźni nie mogą być przecież gorsi od pań czy żon. Po drugie, ćwiczenia są bardziej statyczne. Dosyć statyczne w jodze jest. I facetów to po prostu nudzi. Wolą się aktywnie poruszać. I po trzecie, akcentujemy często na zajęciach, że na jodze nie ma rywalizacji, zmagamy się z samym sobą. Nie z osobami na macie. Obok na macie, tak. Ćwiczyć sami sobie, nie patrzeć, co robią osoby obok. A facetów to nie kręci. Oni potrzebują rywalizować. To tyle. Cześć.